<laughs> Czy instruktorzy robią to wszystko dla kasy? No, gdybym to robił tylko dla kasy, to w nosie bym miał, bym miał to wasze podjeżdżanie pod wasze szkoły, domy, zabieranie was spod busów, zawożenie was na busy, do szkoły. To nie taksówka. Mi płacą za naukę jazdy, a nie jakieś podwożenie, ale ja was podwożę. To bo mi <laughs> zależy na tym, żebyście mieli te jazdy i żebyście do szkoły nie spóźnili. Gdyby wasi dobrzy instruktorzy chcieli robić to tylko dla kasy, nie chodziliby na wasze egzaminy na prawo jazdy, w nosie by to mieli, przecież wam im nikt nie płaci za to, że siedzą z wami w samochodzie egzaminacyjnym. No ale gdyby ten kierowca M Z K robił to tylko dla kasy, a ty byś się akurat spóźniła na ten podmiejski autobus, to gdyby to robił tylko dla kasy, w nosie by miał, widząc cię biegnącą na przystanek, jeszcze by wcisnął gaz. Pewnie tak, też tak samo bym to zrobił, gdybym wiedział, jak traktujesz tego kierowcę. No i w końcu, gdybyś była <laughs> taką moją kursantką i byś to mnie nie szanowała, to pewnie bym do ciebie też pod szkołę nie podjechał i na pewno w wielu sytuacjach nie poszedłbym na rękę. A Asia, spoko, luz, jutro jedziemy w umówionym miejscu, podjedziemy z Mateuszem, zgarniemy cię i będziesz jeździła. Jak szanujecie swoich instruktorów, tak macie. <laughs> Się nie dziwcie, że potem macie jakieś dziwne klimaty w naukach jazdy. Aha, jeszcze jedno. Nie oglądaj mojego kanału na YouTubie, ani na TikToku. Ja za to nie biorę pieniędzy, więc go nie oglądaj, bo ja go zrobię zupełnie za darmo, ok? Do widzenia.